Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj już odcinek z montażu całego tego zawieszenia do E czterdzieści sześć. Powiedzmy nie z montażu, co z wprasowywania tych wszystkich elementów, tulei, łożysk i zakładania tych wszystkich tarcz, które tam się znajdują. Na początek pewnie każdy się zastanawia, jaki był koszt piaskowania, rozmalowania proszkowego tego całego zawieszenia, tutaj tych wszystkich elementów. Dokładnie mówiąc, koszt wypiaskowania, pomalowania to jest sześćset złotych. Czy warto? Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, do jakiego samochodu, w jakim samochodzie powiedzmy zajmujemy się takim remontem. Dokładnie, dokładnie mówiąc, ja uważam, że na przykład B M W E czterdzieści sześć w wersji coupé będzie autem, które w przyszłości będzie rarytasem, tak jak jest na dzień dzisiejszy z modelem E trzydzieści. E trzydzieści sześć uważam, że to jest gruz i z tego auta nigdy nic nie będzie, to auto pójdzie w zapomnienie. Modele E czterdzieści sześć, powiedzmy sedan czterodrzwiowy czy tam kombik, tak samo pójdą w zapomnienie, ale jeśli chodzi o wersję coupé, to moim zdaniem to auto ma coś w sobie. Ta linia nadwozia jest naprawdę bardzo fajna. Już widziałem po przykładce Anglika, że to auto jest wyjątkowe i zwykły, zwykły, zwykła wersja czterodrzwiowa, czy powiedzmy kombik już nie jest tak, tak ładna, nie ma już takiej linii nadwozia jak wersja coupé. I moim zdaniem to auto za parę lat sięgnie naprawdę wysokich, wysokich cen. Na dzień dzisiejszy już można zauważyć, że wersja w dobrym, w dobrym stanie, z dobrym silnikiem jest już w cenie. Wiadomo, są też jakieś tam powiedzmy, nie wiem, gruzy E czterdzieści sześć w kompakcie, w, przepraszam, w coupé, które mają silnik jeden osiem, tak? No, silnik jeden osiem do takiego samochodu, no to, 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 to czy tam powiedzmy, nie wiem, dwulitrowy diesel, to jakoś się tak nie za bardzo widzi. Ale wersję z silnikiem dwa i pół, dwa osiem, tak jak w przypadku tego driftowozu, czy powiedzmy, nie wiem, trzy litry albo, albo wyżej, to już są takie perełeczki, które będą zawsze w cenie i w, te, w takie samochody moim zdaniem warto jest zainwestować yy, pieniądze i zrobić sobie to auto naprawdę od podstaw na tip-top, bo w przyszłości naprawdę yy, moim zdaniem to zaowocuje. No i oczywiście to się również tyczy innych samochodów. Ja nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o, o B M W, ale jest masa innych modeli, które gdzieś tam w przyszłości powiedzmy będą jakimiś tam rarytasami i cena tych samochodów pójdzie, pójdzie w górę. Już nie wspomnę o takich samochodach jak mały Fiat, Polonez czy tam duży Fiat, ale jest o wiele więcej innych marek, na przykład, nie wiem, Golf, Golf jeden. Moim zdaniem Golf jeden też będzie jeszcze długo, długo w cenie, już nie mówiąc o wersjach Cabrio, czy powiedzmy, no akurat tutaj z powrotem wrócę do E trzydzieści, tak? E trzydzieści w Cabrio tak samo. Ceny, ceny powiedzmy są bardzo, bardzo wysokie i zdobyć takie auto na, na rynku to też jest naprawdę ciężko. Golf jeden, Golf dwa, moim zdaniem Może, może jeszcze się jakoś tam utrzyma na rynku. Jeśli chodzi o Golfa trójkę, Golf trójka to już pójdzie w zapomnienie i reszta modeli z grupy Volkswagena moim zdaniem tak samo już nie zrobi takiej furory, ale jedynka i dwójka to będą takie jeszcze perełki, które się utrzymają. Wiadomo, B M W E trzydzieści, jeśli chodzi o te stare samochody. A z nowych modeli no to, to tak mi jest ciężko powiedzieć. No na pewno, na pewno E cztery, E czterdzieści sześć w kompakcie, w, przepraszam, w coupé. No i jeszcze jakie ewentualnie mogą być samochody, no ciężko mi jest na dzień dzisiejszy powiedzieć. No i jeśli z jakichś powodów chcemy sobie zostawić ten samochód, nie wiem, mamy jakiś sentyment do tego samochodu, czy powiedzmy e, podoba nam się dany, dany model, niekoniecznie musi być jakaś tam powiedzmy perełeczka, ale podoba nam się to auto, chcemy je zostawić, więc moim zdaniem naprawdę sześćset złotych to nie są duże pieniądze za remont powiedzmy takiego zawieszenia, tym bardziej, że mamy to w oryginale, nie ma tutaj żadnych elementów zamiennych, nie ma żadnych zamienników, mamy wszystko w oryginale, wszystko jest wypiaskowane, wszystko jest pomalowane proszkowo i przez kolejne parę lat, myślę, że pięć, sześć, nawet do dziesięciu lat będziemy mieli spokój z tym zawieszeniem, nie pokaże się rdza, nic tam nie zardzewieje i możemy spać spokojnie. I tak, ja już się powoli biorę za wprasowywanie łożysk, ale zanim to nastąpi, to warto zastanowić się nad kolejnością montażu poszczególnych elementów w takim zawieszeniu. Ja w pierwszej kolejności postanowiłem, że wprasuję sobie wszystkie tuleje poliuretanowe, które się tutaj znajdują, ponieważ później po montażu tego, wprasowaniu tego łożyska, montażu całej tej, tej osłony tarczy hamulcowej, czy powiedzmy w niektórych modelach tarczy kotwicznej, ta tarcza kotwiczna będzie mi po prostu przeszkadzała przy wprasowywaniu tych wszystkich tulei. Po prostu zrobi się niewygodna i trzeba będzie robić to wszystko ostrożnie, tak żeby nie pogiąć tej, tej całej tarczy, a ta tarcza oczywiście jest nowa, ponieważ tutaj wszystkie elementy w tym zawieszeniu są nowe. I teraz tak, zanim w ogóle zaczniemy wprasowywać łożysko, w pierwszej kolejności musimy się zastanowić, jakie, jakiego rodzaju mamy łożysko. Tu akurat w przypadku B M W nie ma żadnego problemu. Łożysko jest zwykłe, standardowe. Jest tutaj oczywiście system A B S u, ale, ta, ale w łożysku nie znajduje się koronka magnetyczna. W nowszych samochodach, jak wiadomo, na łożyskach znajdują się pierścienie magnetyczne. I w tym momencie, kiedy mamy taki pierścień magnetyczny na łożysku, musimy się zastanowić nad tym, w którą stronę to łożysko musimy wprasować. Tu w przypadku tego łożyska nie ma najmniejszego problemu, czy wprasujemy je w ten sposób, czy wprasujemy je w ten sposób. W momencie, kiedy mamy pierścień magnetyczny na łożysku, musimy zwrócić uwagę na to, z której strony znajduje się czujnik A B S u. Tak, żeby w momencie wprasowania tego łożyska ten cały pierścień magnetyczny był od strony czujnika A B S u. No i czy, oczywiście sama zasada wprasowywania łożyska jest prosta.
Wiadomo, że łożyska nie możemy ani naciskać tutaj na ten środkowy, na tą środkową szolkę. Nie możemy łożyska wprasowywać naciskając na tą tutaj osłonę tych kulek, które się w środku znajdują, tylko łożysko musimy, musimy sobie dopasować taką tuleję, czy powiedzmy, nie wiem, wykorzystać stare łożysko, które, się, które żeśmy wyprasowali, żeby wprasowywać łożysko po zewnętrznej szolce. Ja akurat tutaj nie mam żadnego problemu, ponieważ mam cały zestaw takich fajnych tulei i bez żadnego problemu mogę sobie dopasować taką tuleję, żeby po tym, po tej zewnętrznej szolce po prostu wprasowywać to łożysko. Oczywiście sam proces wprasowywania, podczas wprasowywania też musimy zwrócić uwagę na to, żeby to łożysko wprasowywać prosto, żeby podczas wprasowywania to łożysko nam się nie kantowało, ponieważ też możemy albo uszkodzić zwrotnicę, czy tam powiedzmy piastę, czy też może na przykład dojść do samego uszkodzenia łożyska, czy podczas wprasowywania po prostu może nam się to wszystko zsunąć i uszkodzimy tutaj tą osłonę, która osłania te powiedzmy kulki i zabezpiecza, zabezpiecza przed dostawaniem się piasku i kurzu do środka do łożyska, bo w momencie, kiedy uszkodzimy sobie ten, tutaj, tą, ten element ochronny, w tym momencie skrócimy żywotność takiego łożyska, ponieważ podczas jazdy samochodem będzie się tutaj dostawała wilgoć, będzie się dostawał piasek, będzie się dostawał kurz i w tym momencie na takim łożysku już nie zrobimy, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, sześćdziesięciu tysięcy, stu tysięcy, tylko dwadzieścia tysięcy i po dwudziestu tysiącach takie łożysko po prostu e, zacznie nam już powoli huczeć i będzie się nadawało ponownie do wymiany. To samo tyczy się w momencie, kiedy będziemy wprasowywać nie po tej szolce zewnętrznej, tylko powiedzmy, nie wiem, po tej wewnętrznej części. Również możemy skrócić żywotność takiego łożyska. No i tak jak wspomniałem, warto sobie ustawić to wszystko w miarę, w miarę prosto. O, tak jak, tak jak teraz. Teraz już wiem, że to, te elementy wszystkie są, yy, patrzą na siebie prostopadle. W momencie, kiedy będę wprasowywał to łożysko tutaj, będę miał pewność, że to łożysko będzie wchodziło równo. W momencie, kiedy to wszystko jest gdzieś tam w jakiś sposób skrzywione, po prostu jest ciężko wprasować to łożysko prosto, ono się będzie yy, krzywiło. Także warto trochę więcej czasu poświęcić na to, żeby sobie to wszystko fajnie poukładać i ułożyć i wtedy nie mamy żadnego problemu z wprasowywaniem takiego łożyska.
No i tak, łożysko mam już wprasowane, zabezpieczone zabezpieczeniem i teraz już mogę na spokojnie przystąpić do montażu tej całej y, osłony, czy powiedzmy tarczy kotwicznej. Y, dopiero po montażu tej całej y, osłony będę mógł przystąpić do wprasowywania piasty, która się tutaj znajduje. Tak jak wspomniałem, trzeba po prostu pamiętać o kolejności montażu poszczególnych elementów, tak żeby sobie później roboty nie narobić, ponieważ gdybym teraz, gdybym najpierw wprasował tą piastę, która tutaj się znajduje, nie miałbym możliwości już zamontowania tej całej osłony, czyli, czyli w pierwszej kolejności po wprasowaniu łożyska, póki jeszcze powiedzmy ta osłona mi nie przeszkadza, wprasowałem sobie łożysko, teraz przystąpię do montażu tej osłony, a dopiero na sam koniec przystąpię do wprasowywania piasty i w tym momencie już będę miał cały wahacz przygotowany do montażu. No i teraz już przyszedł czas na wprasowywanie piasty i przy piaście również trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób to wszystko wprasowujemy, a mianowicie teraz kolejność jest tak jakby odwrotna. Przy wprasowywaniu samego łożyska do wahacza, czy tam powiedzmy do zwrotnicy, zapieramy się o zewnętrzną szolkę, czy tam zewnętrzną, zewnętrzny element tej, tego łożyska. W momencie, kiedy zaczynamy wprasowywać piastę, musimy, musimy zabezpieczyć szolkę wewnętrzną, czyli musimy podeprzeć szolkę wewnętrzną, tak żeby podczas wprasowywania piasty, wiadomo, przez górny element yy, piasta nam bez żadnego problemu przejdzie, ale w momencie, kiedy dojdzie do drugiego łożyska zewnętrznego, wprasowując piastę bez podparcia tego elementu, po prostu podczas wprasowywania ten element nam wypchnie i łożysko się rozsypie. Także w momencie, kiedy zaczynamy wprasowywać piastę, tak naprawdę musimy w tym momencie podeprzeć wewnętrzne, wewnętrzne łożysko i wtedy bez żadnego problemu, bez powiedzmy możliwości uszkodzenia takiego łożyska, bezpiecznie możemy taką piastę wprasować w łożysko i w tym momencie zakończyć już wymianę takiego łożyska w zwrotnicy czy powiedzmy w wahaczu.
No i tak oto całą, cały wahacz mam już gotowy do montażu, wszystko zostało wprasowane. Tutaj oczywiście hamulca ręcznego na linkę nie będzie, ponieważ jest auto do driftu, więc jest to hamulec hydrauliczny. Na tym już praktycznie zakończyłem cały montaż tych wszystkich elementów, które się znajdują na tym wahaczu. Tak naprawdę do założenia na aucie już został tylko i wyłącznie zacisk hamulcowy oraz, oraz tarcza i oczywiście podpięcie tego wszystkiego do hydrauliki.